Wolontariat Drabina Jakubowa myślę, że nosi bardzo dobrą, adekwatną nazwę, ponieważ dla mnie ten wolontariat polega na wyrównywaniu szans między, w cudzysłowie, sprawnymi a niepełnosprawnymi, bo czegoś takiego jak równość i nierówność dla mnie nie ma, ale ten wolontariat jest jakby takimi właśnie szczeblami, które pomagają nam jakby funkcjonować ze sprawnymi osobami w społeczeństwie po prostu.
Długo szukałam miejsca, gdzie ja jako osoba niepełnosprawna będę mogła być przyjęta i to przyjęta jako ja. Ja mam prawo być prawdziwa. Nie muszę grać. Gdzie nie jest tylko tak, że wolontariusze działają, ale my też.
Podczas tych naszych turnusów wakacyjnych właśnie wygląda to w ten sposób, że wolontariusz, że właśnie nie ma tego podziału na wolontariusz podopieczny, tylko razem jesteśmy dla siebie. Oni nam coś dają, my to bierzemy, my im coś dajemy i oni to biorą, że to jest takie wymienne wszystko.
Dobry wolontariusz powinien mieć cechy przede wszystkim otwartości, szczerości i takiego, wydaje mi się, że takiej zwykłej ciekawości świata, bo jeżeli jesteś osobą ciekawą świata, to jesteś też ciekawy bądź ciekawa wnętrza drugiej osoby, żeby być jak najbliżej tej drugiej osoby i żeby poznać jej potrzeby.
Powinien być mądry, powinien uważać, żeby podopiecznemu się nie stała krzywda.
Bardzo dobry, żeby bardzo kochał wszystkich ludzi, cierpliwie słuchać, co inni mówią.
Miałam takie wewnętrzne bariery, bardzo bałam się rozmowy, bo bałam się, że nie będę jakoś podmiotowo traktować drugiej osoby, bardziej jako osoba z jakimś stygmatem, z niepełnosprawnością, że nie będę wiedziała, w jaki sposób formułować pytania, a tak naprawdę okazało się, że to jest rozmowa po prostu z drugim człowiekiem i co się nie różni niczym.
Wolontariusze to w sumie nie ma takiej blokady jakiejś, bo podchodzą normalnie do osób niepełnosprawnych. Gorzej jest na ulicy.
Czy na takiej dyskotece, bo ja chodzę na dyskoteki akurat. Staram się uświadamiać ludzi, że takie osoby niepełnosprawne też potrzebują normalnie się pobawić się ludźmi i tak jak normalny człowiek.
Założyłem w sytuacji z jednym podopiecznym, no, że on mnie nie rozumie i tak jakby nie przykładałem się powiedzmy do tej relacji za bardzo, bo tak nie wiem w sumie czemu, no tak ze względu na jakiś fizyczny obraz, ja tak pomyślałem, a na pewno nie rozumie. No i jakież było moje olbrzymie zaskoczenie, kiedy poświęciłem po prostu więcej czasu i posiedziałem i po prostu po zadaniu pytania po prostu odczekałem jakąś tam chwilę, żeby on mógł odpowiedzieć. I się okazało, że przeprowadziliśmy wspaniałą rozmowę, tylko po prostu ja nigdy wcześniej nie poświęciłem odpowiednio dużo czasu. I to no, tak sobie przełożyłem na życie. Pytanie, no, ile jest bardzo wartościowych ludzi, o których wartości się nie dowiem, bo po prostu im nie poświęcę czasu.
My możemy ze swojej strony naprawdę dużo dać. Jesteśmy otwarci. Także ci, którzy mają mniejszą inteligencję, też potrafią tak kochać, że ho, ho. A ci, którzy nie potrafią mówić, potrafią się wspaniale uśmiechać.
Myślę, że od podopiecznych na pewno mogę się nauczyć takiego samozaparcia, siły, takiej odwagi do walki, do tego, żeby dążyć do realizacji swoich celów, że tak naprawdę nie ma rzeczy nieosiągalnych, że trzeba dążyć do tego, co chce się osiągnąć. Oni właśnie pokazują mi, że ważna jest taka motywacja do tego, żeby coś zrealizować. I dzięki temu też czuję się teraz bardziej taka właśnie odważna, mam więcej takiej siły do działania.
Jestem w stanie przez swoją niepełnosprawność nauczyć ich tolerancji i doceniania takich zwykłych, małych rzeczy na co dzień, jak to, że oni mogą wyjść z domu bez niczyjej pomocy. Dla nich schody to pestka, jak to, że <laughs> mogą się nawet sami herbaty napić, a ja nie. I w sensie jak oni patrzą na przykład, co jest. Dla mnie taka herbata to żaden problem, a ona nie daje rady. I myślę, że to uczy doceniania tego, co się ma, albo się nie ma, tak jak w moim przypadku.
Od podopiecznych można się nauczyć dystansu do siebie. Też na tych naszych wyjazdach, na turnusach panuje taka atmosfera akceptacji, że nieważne to jest, jak wyglądasz, czy jesteś w stanie sam coś zrobić, czy z pomocą kogoś innego. Ważne jest to, że po prostu jesteś.
Cały taki klimat tych rekolekcji wydobywał ze mnie Na jakieś takie super cechy, o których nawet nie miałem świadomości, że mam. Na przykład jakieś pokłady wrażliwości mojej, które myślałem, że nie mam, a się okazywało, że w obliczu potrzeby nagle mam, albo choćby tego, że no jakoś trzeba tam było się dla tej drugiej osoby spalać. No i jakoś mi się to udawało i tak spotkałem siebie, powiedzmy, z tymi cechami, które mi się <laughs> bardzo podobały. No.
Ja obserwuję sporo osób, które są od samego początku i widzę ich drogę. Że byli bardzo niedojrzali na początku wewnętrznie, a teraz no naprawdę ludzie stają się pełniejsi i trochę szczęśliwsi.
Takie organizacje jak Drabina Jakubowa powinny być jak najbardziej promowane, dlatego że sama wiem jakby po swoich znajomych, że ludzie po prostu boją się takiego wyjazdu, boją się kontaktu z osobą niepełnosprawną. Każdy ma w sobie taki lęk. W sumie ja też miałam przed wyjazdem taki lęk, że sobie nie poradzę, ale wiedziałam, że jak nie spróbuję, to nie będę wiedziała i nie żałuję.
My jedziemy tam, żeby się nimi zajmować pielęgnacyjnie też, prawda? Żeby pomóc przy kąpieli, pomóc w toalecie i to było dla mnie takie, to było trudne na początku, żeby tak się przełamać. Ale też podopieczni są przyzwyczajeni do tego, że ktoś się nimi zajmuje i opiekuje i byli bardzo wyrozumiali.
Uważam, że umiejętność przyjmowania szacunku i przyjmowania pomocy jest najwyższą formą pokory.
Oczywiście, że wolontariusz bądź wolontariuszka mogą stać się naszymi przyjaciółmi, tylko że tutaj jest tak jak z każdym człowiekiem, w każdej innej relacji, w pracy, w szkole. To zależy, na ile te dwie osoby, czyli podopieczny, wolontariusz, na ile pozwolą, żebyśmy siebie nawzajem poznawali.
Ja znalazłam tam przyjaciół wśród podopiecznych i do tej pory się spotykamy, wychodzimy na przykład na maka.
To jest tak samo jak z każdym innym człowiekiem. Zależy, czy mamy wspólne pasje, czy dobrze nam się razem rozmawia. Ja byłam właśnie raz w Brańszczyku i z moją podopieczną mamy kontakt.
Dzwonimy do siebie, plotkujemy, <laughs> no tego się idzie czasem na ciacho albo na pizzę, ewentualnie do kina lub coś tam. No to przepraszam, no całkowicie normalnie, nie?